Dmie w żagle wiatr, za rufą Kilwarteru ślad. Za rufą Kilwarteru ślad. Twoje sny dziś ożyły, plany twe się spełniły, to nie sen. Żagli wiel w słońcu mieni się.
Przez cały dzień mieliśmy kilkunastu młodych artystów zarówno z Białegostoku, z Podlasia, również z Augustowa oraz z innych miejscowości w ramach ogólnopolskiego konkursu piosenki turystycznej i żeglarskiej Żeglarski Trakt Wasilków dwa tysiące dwadzieścia trzy. Jest to po raz kolejny, kiedy organizujemy tego typu wydarzenie w Wasilkowie. I na zakończenie festiwalu, po wyłonieniu naszych zwycięzców, zaprosiliśmy również gwiazdy sceny szantowej E K T Gdynia, zespół, który od kilkudziesięciu już lat koncertuje po całej Polsce, ma za sobą naprawdę wiele, wiele koncertów, nagranych płyt oraz duży dorobek muzyczny. Osoby, które interesują się żeglarstwem i szantami, na pewno znają przeboje tego zespołu. I przed E K T Gdynia wystąpią nasi e, zwycięzcy dzisiejszego konkursu, Grand Prix e, z kategorii soliści oraz Grand Prix z kategorii e, zespoły, a następnie właśnie odbędzie się wyjątkowy koncert muzyki szantowej w przedszkolu, które znajduje się za mną.
Na ludzi o szarych obliczach, na ścieżki wilcze doły. Gdy zechce, na głos będzie krzyczeć i w miejscu nam nie ustoi. I będzie przebiegać muzyka, czy ty wiesz, jak to dużo po dniu? I wierszu nam będzie rozkwitać ballada, kozak mój. I będzie przebiegać muzyka, czy ty wiesz, jak to dużo po dniu? I wierszu nam będzie rozkwitać ballada.